W tym i w następnych odcinkach zabiorę Was do niezwykłego miejsca. Małego miasteczka położonego u podnóża Gór Złotych, którego historia jest nieodłącznie związana z przemysłem górniczym, hutniczym i chemicznym. Dziś to miejsce ma całkowicie inny charakter. Jest perłą na turystycznej mapie Polski. Jeszcze stosunkowo niedawno niewiele osób umiałoby powiedzieć, gdzie znajduje się Złoty Stok. Dziś słyszał już o nim prawie każdy, a wszystko dzięki ludziom, którzy stworzyli zespół pasjonatów. Ciężka i długa praca przyczyniła się do powstania absolutnie unikatowego miejsca. Miejsca, które niegdyś było surową kopalnią, a teraz jest otwarte dla każdego. Możemy tu nie tylko zwiedzić sztolnię, ale także poznać niezwykłe historie i przeżyć wspaniałe przygody. O czym przekonacie się niebawem, oglądając ten film.
Witam serdecznie, jesteśmy na terenie Kopalni Złota w Złotym Stoku. Jest to województwo dolnośląskie, powiat ząbkowicki. Jest z nami Marian.
Witam serdecznie gorąco. Zapraszam Państwa do zwiedzenia kopalni złota w Złotym Stoku. Nasza kopalnia to z lotu ptaka 12 km² przestrzeni. Trasa turystyczna zaczyna się w sztolni Gertrudy, naszej najmłodszej. Ma tylko 103 lata. Sztolnia transportowa, wentylacyjna i odwadniająca. Zapraszam.
Idziemy.
Sztolnia Gertrudy była drążona przez 7 lat przy użyciu materiałów wybuchowych. Tą drogą górnicy wywozili urobek z kopalni na zewnątrz. Tam w łamaczu kruszono rudę na drobne frakcje, te drobne jechały do huty i dopiero w hucie wytapiano z nich złoto. U nas w Złotym Stoku złoto jest ukryte, rozproszone w rudach, jak cukier w herbacie. Takie dziecinne porównanie, ale właśnie w ten sposób tak to u nas wygląda. Lelingit, piryt, arsenopiryt, magnetyt. To są rudy, które nas interesują. Popatrzcie tu. Przed chwileczką stali mieszkańcy tego miejsca. Nasze gacki.
Ile macie tutaj nietoperzy? Ktoś to liczył?
Tak, co roku chiropterolodzy przyjeżdżają tutaj, badają, liczą nasze stworzenia, które mieszkają w Gertrudzie. Jest ich dokładnie 18, ale na terenie kopalni 264, z czego dwa najrzadsze gatunki z 25 występujących w Polsce. To jest ich naturalne środowisko.
Coś niesamowitego. I znaleźliśmy się przy...
Na naszym skrzyżowaniu, tu odbywa się centrum zwiedzania. Tak naprawdę możemy zobaczyć sztolnię Gertrudy na mapie poglądowej. Ona wygląda w ten sposób. 2 km długości. Łączyła dwa najbogatsze pola wydobywcze. Pole zachodnie i pole Góry Krzyżowej. Jak wspominałem wcześniej, tą drogą górnicy wywozili ten urobek z kopalni tam na zewnątrz.
I to jest ta sztolnia, w której my się teraz znajdujemy.
Tak, to jest nasza Gertruda. Jeśli chodzi o tą przestrzeń, którą weszliśmy przed chwileczką, to wejście znajduje się tutaj. Teraz jesteśmy tu.
Dobrze, Marian, doszliśmy do jakiegoś skrzyżowania. Powiedz mi, gdzie my jesteśmy, co widzimy w ogóle? Co jest?
No i Dominiko, Dominiko, przecież widziałeś mapę, pokazywałem. Z lotu ptaka 12 km kwadratowych, tak?
Tak jest.
Sztolnia Gertrudy łączy dwa najbogatsze pola wydobywcze. Na mapie pięknie to wygląda, ale tak naprawdę możemy zobaczyć to też w 3D. To makieta przedstawiająca pole zachodnie. Na tej makiecie widać pięknie naszą sztolnię Gertrudy. To jest ta tutaj na samym środeczku. My znajdujemy się mniej więcej w tej przestrzeni. Gdybyśmy przyjęli naszą skalę, nie? Kopalnia 21 poziomów. Ten najgłębszy jest na 510 metrze. Patronem naszej kopalni jest święty Krzysztof. Wiadomo, że patronką górników jest święta Barbara, w kopalniach soli opiekunką święta Kinga. U nas święty Krzysztof. Patron kierowców, podróżników, poszukiwaczy skarbów, bo za takich nasi górnicy się uważali. Jest opiekunem dobrej śmierci. Codziennie rano, wpatrując się w jego wizerunek, górnicy modlili się, bo nikt nie chciał ginąć w podziemiach ani w zawale. A naprawdę ciekawostką jest to, że jest opiekunem złodziei.
Bo górnicy byli poniekąd złodziejami, bo kradli matce naturze.
Tak, kiedyś górnicy traktowani byli jak złodzieje, bo okradali naturę z naturalnych bogactw, ale swoją ciężką pracą zasłużyli sobie na szacunek.
Na początku wspominałem, że można przeżyć tu także przygody. Właśnie zmierzamy do jednego z niezwykłych miejsc. Idąc chodnikiem, nagle w oddali naszym oczom ukazuje się łódka. Zawsze łodzie kojarzą się z akwenami wodnymi, ale nie z podziemiami. W tym przypadku jednak jest zupełnie inaczej. Jeden z korytarzy zalany jest wodą i aby go zwiedzić, trzeba przepłynąć go łódką. W czasie rejsu usłyszycie niezwykłą historię opowiadaną przez przewodnika, a jej treści nie będę wam już zdradzał. Usłyszycie ją sami, kiedy tu przyjedziecie. Jestem pewien, że ta podróż zapadnie wam w pamięci na długi czas.
Kontynuując zwiedzanie kopalni złota, przechodzimy dość ciekawym chodnikiem, który udekorowany jest podświetlonymi starymi zdjęciami przedstawiającymi różne okresy działalności kopalni, a także ludzi w niej pracujących, nierzadko z narażeniem zdrowia, a nawet życia. W tym miejscu widzimy zdjęcie, na którym jest budynek tak zwanego łamacza. To właśnie w nim rozdrabniano rudę dowożoną wagonikami wprost z kopalni. Dziś znajduje się w nim ekskluzywna restauracja Stara Kruszarnia. A tutaj już pokazany jest piec laboratoryjny, w którym wytapiano złoto w celu sprawdzenia jego zawartości w rudzie. Oraz kolejne zdjęcie ukazujące ten proces. Idąc dalej zobaczymy rudę, z której wytapiano złoto oraz szlakę, która pozostawała jako produkt uboczny po tym procesie.
Marian, czy to jest ten słynny skarbiec, o którym tak głośno jest?
700 lat pracy naszych górników, naszej kopalni udokumentowane i 16,5 tony złota.
Ta kostka to jest 16,5 tony?
Złoto ma duży ciężar właściwy. Ta kostka ma wymiary 95 na 95 na 95, czyli 16,5 tony złota. Złoto najwyższej próby. Z czystego złota nie dałoby się takiej kostki stworzyć, bo oprócz tego, że kowalne, to jeszcze plastyczne. 1 gram złota można rozprasować na blaszkę, która ma metr kwadratowy, albo wyciągnąć nitkę na 2,5 kilometra.
Czyli sama własnym ciężarem by się zgniotła.
Tylko po co? Dokładnie. Spróbuj, dotknij. Kiedyś sprawdzano złoto. O, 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 o!
O! Macie zabezpieczenia na złodzieja! Chyba nie będziemy więcej ryzykować.
A tutaj już widzimy makietę kopalni złota wraz z budynkami oraz jej przekrojem. Z pewnością przykuje uwagę niezwykła staranność jej wykonania.
Pamiętasz, ile złota wydobyto w naszej kopalni?
95 na 95 na 95, czyli 16,5 tony.
Mhm. A oprócz złota, wiesz, że tutaj w kopalni było coś jeszcze?
Podobno arsen, którym leczono Napoleona.
A arsen jak arsen, ale z niego produkowano arszenik. A tego cuda u nas, kochany, przez niespełna 300 lat przy okazji wydobycia złota wyprodukowano aż 126 tysięcy ton.
Czyli więcej niż złota.
<laughs> No, dawka śmiertelna dorosłego człowieka to są 0,2 grama.
To jest prawdziwy, który trzymasz?
A 0,2 grama chcesz spróbować?
Początki pozyskiwania złota na tych terenach to wiek X. Wszystko rozpoczęło się od odnalezienia tego kruszcu w Złotym Potoku. Wtedy kładziono skóry baranie na dnie w zakolach rzek i w nich zatrzymywały się drobinki złota. Tak powstała legenda o Złotym Runie. Początek XV wieku był dla Złotego Stoku bardzo trudnym okresem. Wtedy miasto staje się ofiarą wojen husyckich. Jednak już pod koniec XV wieku otrzymuje swój herb, sztandar, a także rangę wolnego miasta górniczego. XVI wiek to już o wiele lepsze czasy. Wtedy zostaje przeniesiona mennica z pobliskich Ząbkowic do Złotego Stoku, a górnictwo i hutnictwo tego miasta przeżywa swój największy rozkwit. A tu na osi czasu już widzimy rodzinę Gitlerów, ostatnich właścicieli kopalni, między innymi Wilhelma Gitlera, który wynalazł metodę pozyskiwania złota z tak zwanych wypałków, za co otrzymał złoty medal na wystawie w Londynie. Przechodząc dalej chodnikami kopalni, trafimy do dość nietypowego pomieszczenia, a mianowicie do Muzeum Przestróg, Uwag i Apeli. Jest to dość humorystyczne miejsce, w którym możemy zobaczyć przeróżne tabliczki z różnych okresów. Na niektórych przeczytamy informacje bardzo ważne, na przykład dla bezpieczeństwa pracy. Nie brakuje jednak tych, które przedstawiają absurdy minionej epoki, jak i te, które stały się śmieszne w nieświadomy sposób. Za każdym razem, kiedy tu jestem, widzę turystów, którzy są tym miejscem bardzo zainteresowani. Czytają każdą z tych tablic, a śmiechu przy tym nie ma końca. Z ciekawostek jeszcze powiem, że każdy z Was może tutaj przywieźć taką tabliczkę i zostanie ona tutaj umieszczona. Za podarowanie jej czeka na Was niespodzianka. W tym miejscu zakończyliśmy zwiedzanie sztolni Gertrudy i w tym miejscu rozpoczniemy zwiedzanie kolejnej części kopalni złota. A to już niebawem w następnym filmie. Zapraszam do oglądania, oceniania i subskrybowania kanału. Do zobaczenia. Cześć! Za pomoc w realizacji filmu pragnę podziękować Kopalni Złota w Złotym Stoku oraz firmie Mastodont Event z Ząbkowic Śląskich, dzięki której mamy przepiękne zdjęcia z lotu ptaka. Dziękuję za uwagę, ciąg dalszy nastąpi.